Tu Stanisław, witam wszystkich. Jak tu widzicie, młody śleporon uciął sobie drzemkę. O, obudził się skubany. Będę mówił cicho, bo on dobrze słyszy. Obudził się i chyba mnie namierza. To już chyba ostatnie spotkanie ze ślepowronami. Miało być trzy tygodnie temu ostatnie, ale znalazłem jeszcze młode, które tutaj sobie przesiadują. Po prawej stronie jest stary, ale nie jestem w stanie go sfilmować ani sfotografować, bo jest krzaczory są. Ten tu natomiast bardzo ładnie pozuje, drzemie się mu co chwila. Przyleciał bardzo, bardzo w czas, z, ryb- z rybką w dziobie, zjadł, a teraz, jak widzicie, to stoi, to drzemie. Sympatyczny ptak. Daje się filmować i fotografować. To tyle, nie będę przeszkadzał jemu, ani sobie, żeby nie spłoszyć. Cześć.